Zbliżamy się do ryczących czterdziestek. Jest bardzo niespokojnie. Muszę sterować.
Nie, kapitanie, jest pan słaby.
Tak, ktoś będzie musiał zrobić to za mnie. Tą osobą będziesz ty, Piniu.
Ja?
Piniu, użyj podręcznika. Uda ci się.
Ale kapitanie...
Znasz 317 sposobów na opatrzenie zranionej płetwy. Przeprowadzałeś krabotomię w warunkach mroźnej Arktyki.
O, to zadania medyczne. I te rzeczy robiłem tysiące razy.
Zawsze jest ten pierwszy raz. Wszyscy liczymy na ciebie.
Muszę spróbować. Natku, miej oko na moich pacjentów. Dobra. Wyłącz autopilota, włącz sterowanie ręczne i aktywuj oktowindę. Kapitanie, uruchomiłem koło sterowe. O, wielka skała. Co mam robić? Napisane nie steruj, ale muszę sterować, żeby ominąć tę skałę.
Jedną ręką trzymaj koło, drugą steruj silnikiem. Dasz sobie radę, Piniu.
Silnik, ster. Może jednak mi się uda. Nie uda mi się. Co ja zrobię? Skały i wzburzone wody. Może tu coś jest? Co ja mam robić?
Musisz zrobić rzecz, której nie ma w podręczniku. Zaufać sobie.
Zaufać sobie? Jestem medykiem. Nie steruję statkami, ja zajmuję się chorymi. Zaraz. Przecież opiekuję się chorymi. Wszyscy chorzy na pokładzie oktostatku na mnie liczą. Mogę to zrobić!
O! Ślimak Stożek wyszedł na pokład. Pinio w niebezpieczeństwie.
Muszę wytrzymać! Na pingwinie skrzydełko! O, przepłynąłem ryczące czterdziestki. Udało się.